Prawo podatkowe dla wielu z nas brzmi jak czarna magia, a jednak jest ono bardzo istotne w codziennym funkcjonowaniu państwa i społeczeństwa. Ma też wielu miłośników i to właśnie z nimi spotykamy się dzisiaj w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim na ogólnopolskim konkursie z prawa podatkowego.
Mam przyjemność już drugi rok z rzędu organizować ogólnopolski konkurs z prawa podatkowego, który w tym roku również miał drugą edycję. Jeżeli chodzi o samą ideę tego konkursu, troszeczkę mogę powiedzieć, że jestem jej pomysłodawcą, bo gdzieś rzeczywiście za mojej kadencji ten konkurs został wprowadzony w Lublinie. Przyświecało nam to, żeby stworzyć konkurs, który będzie miał innowacyjną formułę, będzie dotyczył ciekawej tematyki, a także będzie bardzo kreatywny w swojej formie, przez to uczestnicy będą mieli wiele możliwości zaprezentowania swojej koncepcji i w tym roku padło na podatek przyszłości.
O konkursie dowiedziałem się z mediów społecznościowych Elsy Lublin, gdzie znajomi również zaznaczyli, że biorą udział w konkursie, a w etapie finałowym najbardziej zaskoczyło mnie to, że mieliśmy taką całkowitą swobodę do tego, żeby zaplanować ten swój podatek oraz przedstawić propozycję jego obliczenia, wprowadzenia oraz użyteczności. Moja koncepcja podatku polegała na tym, że ma on ograniczyć zużycie miejsca w, naj-, w ścisłych centrach miast poprzez budowanie wieżowców zamiast budowania małych budynków, żeby mogło powstać jak najwięcej budynków użyteczności publicznej oraz prywatnej.
Zająłem pierwsze miejsce w konkursie ogólnopolskim dotyczącym prawa podatkowego. Moim zadaniem było skonstruowanie podatku przyszłości. Mój podatek polegał na pobieraniu opłaty stałej od środka transportu w zależności od tego, jaka norma emisyjna jest zawarta w danym na przykład samochodzie. Taka opłata zostaje pobrana na dziesięć tysięcy kilometrów.
Reprezentuję pięć S Maga i Wspólnicy, to jest spółka adwokatów, radców prawnych i doradców podatkowych. My tu jesteśmy sponsorem głównej nagrody, czyli miesięcznego stażu w naszej kancelarii. To jest takie miejsce, w którym można spotkać świeżość i zupełnie nowe podejście, zupełnie nowy sposób myślenia, który czasem umyka człowiekowi pracującemu już zawodowo, który jest skupiony na robieniu rzeczy powtarzalnych i rzeczy, które już zna.
Uczestnicy konkursu musieli wykazać się nie tylko szczegółową wiedzą, ale również kreatywnością i innowacyjnym spojrzeniem na przyszłość prawa podatkowego. Gratulujemy laureatom i mamy nadzieję, że zobaczymy się podczas kolejnej edycji już za rok. Do zobaczenia!